Witam was bardzo serdecznie, nadal jesteśmy w Kielcach. Słuchajcie, sprawa wygląda tak. Ponad rok temu byliśmy tutaj, ale tematy kebabowe tak dosyć pobieżnie zbadaliśmy w tym mieście. Jest, że tak powiem, żal do nas tutaj od mieszkańców.
Tak?
Tak, jest bardzo duży żal.
Czynny żal.
Czynny żal, żal jest duży. To, co nagraliśmy tutaj o kebabach, to był film, w którym zjedliśmy najgorszego i najlepszego, według Google'a, z tego co pamiętam.
Mhm.
Więc zjedliśmy jakieś dwa kebaby, no i mam mnóstwo wiadomości, co wy zrobiliście. Te kebaby się brzydko piszą.
Aż tak brzydko piszą?
Brzydko piszą, szkalują. Ominęliśmy podobno wszystkie trzy najlepsze kebaby tutaj. Nie wiem, jak to się mogło stać. Więc są trzy miejscówki, które podobno, no to są podobno kebaby w Kielcach, a nie to gówno, co my zjedliśmy.
Tak.
Oczywiście z całym szacunkiem dla tych kebabów. Wiesz, to, to lud tak mówi, nie ja. Kebab Gelata i Tantuni się to nazywa. Jest kebab Antalya i jest kebab Sytabuła. I to są podobno trzy kebaby. Tylko te są dobre tutaj, podobno. Jak wiecie, jakby jesteśmy troszeczkę rozpoznawalni ostatnio i często nam zarzucacie to, że dostajemy lepsze kebaby. No ogólnie zajmujemy się głównie kebabami, więc, więc tak może czasami być. U Hajzera się, się to okazało na przykład. Dlatego dzisiaj ten gość, czyli mualan, pójdzie i zamówi wszystkie kebaby, a my puszczamy zaraz drona stąd, w ogóle się nie wydłużamy z kampera i będziemy to nagrywać z drona po prostu, jak on to zamawia. Nie będziemy mieć nagranego mięsa, żeby się nie sprzedawać. Dzisiaj skupiamy się tylko na smaku. On nam przyniesie po prostu trzy kebaby i my powiemy, który według nas jest najlepszy i tyle. Możesz zapytać jedynie o mięso, jakie mają mięso, czy to jest wołowina, czy wołobaranie, czy z łojem, czy z czymś tam. <laughs> Co oni tam dają, co się kręci. Mm.
Jedna rzecz mi się nie zgadza, szefie.
Co ci się nie zgadza?
Powiedziałeś, że odwiedzimy trzy kebaby, ale też powiedziałeś, że zjemy sześć kebabów. A jak ma po jednym zamawiać, to zjemy tylko po trzy?
No bo
Tylko...
to może nie bierzmy małego, tylko bie- może weźmy średni wszędzie.
Może być, uuu.
I w ogóle będziemy je ważyć, nie?
Dobra.
Czyli średni kebaba, mieszana, mieszana, mix, mix.
Pita.
Pita jak jest, jak nie ma, no to coś innego.
Musisz być bezszelestny, rozumiesz? Jak Tommy Lee Jones.
Oczywiście on zaraz zdejmie tą kominiarkę i pójdzie tam normalnie, jakby nikt go nie zna, nikt go nie widział. Czy jest wszystko jasne?
Wszystko jest jasne.
Czyli co bierzesz?
Jesteś gotowy?
<laughs> Biorę średniego, jak będzie to pita, mieszana, mieszana.
I pytaj, jakie mięso.
Jakie mięso? Z łojem czy bez? Damy radę.
<laughs> I tu masz dyktafon w zegarku.
Tak jest.
Dobra, puszczamy drona. Dobra, ta sama akcja, Gelata kebab jest dzisiaj nieczynna, ale dogramy ją po prostu jutro, bez obaw. No nie mogę znowu zaryzykować tutaj szkalowania mnie.
Mojej osoby na, na terenie Kielc. Dobra, puszczam i teraz syta buła, proszę państwa. No i czekamy na Mualana, czekamy na kebab i czekamy też również na twoją subskrypcję, bo z tego co widzę tutaj, no nadal tego nie robisz. Ale to musi być wkurzające dla tych, co już subskrybują, wiesz.
No tak, ale jakby wszyscy subskrybowali, to już byś nie przypominał, tak?
Tylko że ludzie myślą, że z subskrypcji są pieniądze i dlatego nie chcą subskrybować.
Okej.
Żeby nie dawać tym darmozjadom, wiesz.
Nie, to są w błędzie.
Subskrypcje to nie pieniądze. Ktoś w ogóle kiedyś mi gadał, że to nawet lepiej, jak większy procent jest tych, co nie subskrybują, co cię oglądają, no bo trafiasz do nowych ludzi jakby. Także nie subskrybujcie.
Proszę, szefie.
Dziękuję bardzo. Będziemy to kroić, tu brudzić naczynia?
Nie mamy naczyń chyba.
No to jeszcze lepiej. Fajne jest to, że tak naprawdę nic nie wiemy. To spoko test może być. Wiesz, o co chodzi? Pierwsze co widzę, no to to jest... Prawdopodobnie to się nazywa w karcie lawasz, zgadłem?
Tak jest, szefie.
Ale to bardziej przypomina tortillę niż lawasza. Ile to kosztuje mi po... Albo dobra, nie, nie, schowaj, ty już widziałeś, cwaniaczku.
Mhm.
Schowaj, ja nie chcę wiedzieć, ile kosztuje i postaramy jakbyś powiedzieć, ile bym za takiego kebaba dał może w ten sposób. Szkoda, że już widziałeś. Ważymy teraz to cudo, tak?
Tak jest.
Jesteśmy dosłownie sto metrów obok tego kebaba i zobacz, jak on wygląda.
No taki rozpaciany jest, widzę.
Jest rozpaciany. Tutaj to już dziura się robi. Tu jest dziura tak naprawdę. czterysta dziewięćdziesiąt siedem gramów, proszę państwa. Spójrz, to jest rozmoknięty kebab już. Ile on go niósł? Minutę.
Nawet i nie całą pewnie.
Jestem zawiedziony tym, jak ten kebab wygląda, jakby tym, że jest przemoczony, tym, że się już rozpada. To jest kulka, to, to, to widać od razu. Ta kulka, której teraz spróbowałem. Wiesz, co się dzieje?
Pewnie się rozpada, ale w ogóle to pachnie mega dziwnie, jak taki obiad trochę.
Nie. Pachnie miętowo, czyli pewnie jest miętowy sos tutaj. Ale ta kula jest sprężysta, odbija ząb. I to jest średni, tak? No to to jest taki rozmiar, szkoda, że nie zważyliśmy tego w Bełżycach, w tym poincie. To jest taki sam rozmiar według mnie. Sos ostry jest mocno wyczuwalny, uważam to, na plus. Jest dużo pomidora tutaj, jak na razie chyba tylko pomidor, więc nie jest to kapuśniak, ale kurczak totalnie bezsmakowy. I w ogóle zero tłuszczyku, nie jest przypieczony fajnie. Smakuje jak taki kurczak z rosołu jakiś. Kula smakuje totalnie tak jak wszędzie i dodatkowo jest właśnie sprężysta, jest taka galaretowata. Nie tyle co pasztetowa, że taka miękka, tylko kurde jest dziwna, jak, jak żelka trochę. Lawasz, no przecież to nie jest lawasz. No to nie jest ten fajny naleśnik, to jest taki bardziej właśnie placek wpadający w tortillę. Jak w zapachu czuć było miętę, czyli spodziewałem się łagodnego, miętowego sosu. Sos jest bardzo wodnisty, tej mięty w ogóle już nie czuję. To jest trochę tak jakby pikantna woda była w tym kebabie. Mega dziwny, rozpada się bardzo. No i przez to jest przemoczony, też te sosy są jak woda, nie? Jakaś cebula tutaj doszła nam. Dziwny kebab i też bardzo specyficznie przyprawiony jest. Są znowu klimaty tych kebabów, do których się nie przyzwyczailiśmy. Biorę ostatniego gryza i ci go oddaję, ale jestem ogólnie bardzo głodny. Normalnie bym go słabo ocenił. To jest kebab, na którego bym nie wrócił, jakby nie podcinając nikomu skrzydeł. To jest moje subiektywne zdanie. Nie sugerujcie się nim za bardzo, wiadomo. To nie jest taki kebab, o którym ja śnię. dwadzieścia złotych. Ale ja wiem, że to nie kosztuje dwadzieścia złotych. Podejrzewam, że to może nawet trzydzieści złotych kosztować.
Chcesz wiedzieć?
Jeśli to kosztuje więcej niż trzydzieści złotych, nie no nie kosztuje więcej niż trzydzieści złotych. dwadzieścia osiem?
Więcej.
Więcej? Niż dwadzieścia osiem?
Mhm.
Nie.
trzydzieści?
Mhm.
Równo?
Tak.
Nie no, sorry. W Kielcach trzydzieści. W Warszawie za trzydzieści złotych to zjesz kota. Kota.
No takiego już naprawdę, że piękne wspomnienia ci pozostawi.
Kota. To jest mięso, ja nie wiem, nie widziałem go, może to nie jest jakaś najtańsza kula, ale smakuje bardzo podobnie i bardzo podobną ma konsystencję do, do po prostu zwykłej kuli.
No on ogólnie prezentuje się fatalnie.
trzydzieści złotych za to? No przykro mi, ale to... Znaczy ja, ja jestem ogólnie w stanie zapłacić trzydzieści złotych za kebaba, za jedzenie w ogóle, ogólnie. To w ogóle nie ma żadnego przełożenia na smak ta cena tutaj. I też na rozmiar. To waży niecałe pięćset gramów, no pięćset gramów. To nie jest duży kebab.
Z czego dużo część stanowią sosy i ten pomidor ciężki.
Mhm. Nie oceniamy go, zobaczymy jak reszta. Jak na razie uważam, że po prostu nas wkręcacie.
Kurde, no zrobiłem sobie nadzieję. Kupiłem w ogóle kabanosy, on mówi, po co to żeś kupił, zaraz pyszne kebaby będziemy jeść i tak dalej. Pierwsze co czuję, rzeczywiście najbardziej wybija się ten sos ostry. Tak naprawdę wszystko tworzy taką paćkę. Bardzo dziwne. Jeszcze gdyby ten kebab kosztował pod dwadzieścia złotych, okej. Ale za trzydzieści złotych naprawdę jest bardzo dużo lepszych kebabów. I miejmy na uwadze to, że Kielce są chyba delikatnie tańszym miastem niż Warszawa. Centrum Warszawy na przykład, tam gdzie znajdują się naprawdę te dobre kebaby. Tutaj, no coś jest nie tak. Widzu, znowu nas wkręciłeś.
Dobra, jesteśmy już w okolicy kolejnego kebaba poleconego przez was. Jest to Antalya Kebab. I patrzę, że tutaj jest do wyboru albo durum, albo doner, czyli na grubym. Dobra, weź jednego mieszana mm, durum, mieszana, mieszana i drugiego mieszana, mieszana gruby i weź sobie jakiegoś i weź frytek se pojemy. Tak dobrze, weź frytek. <laughs> Żeby było, no.
Weź. Tak.
Po jakichś piętnastu dwudziestu minutach są. Dobry, dziękuję bardzo pan. Na paragon na razie nie patrzę. Również. Ty, no i to jest to. To jest duży kebab.
A.
To już jest większe, tak? Dobra, frytki to tam frytki, my się na tym nie skupiamy.
O, sosy.
Po prostu dzisiaj chcemy się... Chcemy zjeść kolację, tak? Jak normalni ludzie. Dobra, mamy tutaj kebab gruby i kebab cienki. Zaczynamy sobie od y, grubego, bo on myślę, że im dłużej będzie zakiszony, tym będzie gorszy. A cienki to cienki. Tego nie będziemy ważyć, no bo grubych ogólnie nie testujemy, tylko nie wiem w zasadzie jaki to ma sens. To jest po prostu twój kebab, weź sobie go zjedz. Dużo miecha, co?
Ty, ale to znowuż jest prawie chyba samo mięso.
No, ale zobacz, jak się pruje ta bułka. Ten nie ma sensu na film tak naprawdę, ale ogólnie uważam, że bardzo, bardzo dużo miecha jest w nim. Mega, buła z samym mięsem praktycznie. Tak się prezentuje się. Rzucam to na wagę. Czyli co, mamy praktycznie to samo, tak? Co to jest za placek, kurde? No przecież to, to, to nie jest lawasz do końca. To też nie jest do końca tortilla, to jest takie coś, co ma udawać lawasz chyba po prostu. Sporo luzu ma ten kebab, bo widzisz, co się z nim dzieje.
Tu już się rozpada.
No właśnie.
O Jezus, jakie suche.
No bo zobacz, właśnie tu dostaliśmy trzy sosy do trzech kebabów albo do trzech frytek.
O. Okej.
Sos mieszany, tu się prezentuje, sos tak się prezentuje, że macie na dole biały, tu wyżej macie ostry czerwony.
To może oni tu w ogóle sosu nie dają, ty. Pokaż. Pizza. Sos do pizzy. No niech będzie. Lepszy taki niż żaden. Delikatnie pikantny. Naprawdę delikatnie. Bardzo suchy był ten pierwszy kęs. Sos jest mega dziwny. Smakuje jak ostry sos do pizzy po prostu. On jest słodko-ostry. Dziwny. To mięso wygląda już lepiej, to wygląda jak mięso. No to, co mieliśmy przed chwilą, to naprawdę przypominało kulę. To już są po prostu płaty. W menu chyba, z tego co widzieliśmy, była wołowina. Ta wołowina ma jakiś delikatny posmak baraniny. Prawdopodobnie jest to przez to, że jest dodany tłuszcz barani, bo to jest taki stały, stały myk kebabowni. I to jest okej. To mięso jest bardzo smaczne. Brakuje mu czegoś do jakiegoś F S-a na przykład, ale to jest zupełnie inna liga mięsna, jeśli chodzi o poprzedni kebab, a ten. To przy tej sytej bule, tak? Syta buła, o niebo lepsze.
Mhm.
Ale no sos bardzo dziwny. Tu jest marchewka, tu jest kapusta, cebula, sałata. Bardzo dużo zawinięte tego placuna. Ten element surówkowy tutaj jest w ogóle słodki. Dosyć, dosyć mocno słodki. Nie no, jest tu sos normalnie też w środku. Także jest sos, plus osobno mamy sos, okej, nie zabraknie nam sosu, to pewne. Jest to lepsze, ale to jest takie bez wyrazu. To jest słodki kebab. To mięso nie jest jakoś super doprawione, delikatnie czuć tylko ten barani posmak. Konsystencja jest super, bardzo dobre, ale brakuje tu jakichś przypraw, jakiegoś takiego sznytu kebabowego, bo to, to smakuje jak wrap z mięsem. Czuć tutaj, że jemy coś dużo, dużo lepszej jakości niż w poprzednim kebabie. Wolałbym na pewno zjeść tego, ale to w ogóle nie jest to, czego ja oczekuję od kebaba. Jakby to, to jest jakaś inna w ogóle, inna forma. Ale dobra, jest to smaczne, ale to nie jest to chyba, czego szukam. Aczkolwiek, no, prędzej bym poszedł na tego niż na sytą bułę. Nie wiem, ile on kosztuje, no może sprawdźmy, ale jeśli kosztuje, on nawet jeśli kosztuje tyle samo, co tamten, to już wygrywa. A jeśli kosztuje mniej, no to wiadomo, wszystko jest jasne. Mięso jest bardzo dobre, tylko według mnie za słabo przyprawione. Surówka też jest dziwna. Tu naprawdę by wystarczyła cebula i pomidor tak naprawdę. I może troszeczkę lodowej, wiesz. To jest kapusta? Co to jest kapusta? Nie pasuje kapusta do takiego mięsa, bo to jest zbyt jakby, to jest ten wyższy poziom mięsa, a surówkowo jest dziwnie. Nadal to nie jest coś, co, o czym bym śnił. Nadal to nie jest coś, co, co bym wstawał rano, idę, wiesz o co chodzi. Totalnie nie. Albo nam się już w dupach poprzewracało, albo mamy za dobre kebaby u siebie w mieście, no albo jest tak jak mówię. Zamówiliśmy trzy kebaby łącznie i trzy razy frytki, zapłaciliśmy za to sto osiemnaście złotych. Doner dwadzieścia sześć, a nasz durum, czyli cienki dwadzieścia osiem. Dwa złote tańszy od tamtego, a dużo, dużo lepszy. No to polecenie już rozumiem, bo to jest ogólnie smaczne. Tylko są tu rzeczy, które można by było poprawić i by było dużo, dużo lepiej według mnie.
Mhm.
To okej. Tamten, no chyba żart. <laughs>
<laughs> Ja sobie już tutaj dziubałem tego kebaba na grubym i próbowałem tego kurczaka. Jak bardzo bym nie chciał, to muszę się z tobą zgodzić, bo ten kurczak jest rzeczywiście smaczny, tylko mało w nim takiego aromatu, mało w nim przypraw, mało jakiegoś takiego właśnie smaku idącego z tym mięsem. Coś mi tu nie pasuje, taki dziwny aromat jest.
Mięso jest rzeczywiście bardzo dobre, ale dziwny aromat, nie wiem czy nie od tej mieszanki tych warzyw. Może jest to też ta wina tego sosu, no ten sos to jest moim zdaniem jakaś pomyłka.
No pizzą mi zalatują te sosy.
Pizzą, taką osiedlową. Żadne z tych kebabów dzisiaj nas jakkolwiek nie zaskoczyły. Wybrałbym się tutaj, ale czy ten kebab jest jakiś taki mega pyszny? No, kurde, to mięso jest dobre, ale ten kurczak jest słabo przyprawiony.
Konsystencja dobra, wygląda ładnie.
W ogóle,
Ale kurde, nie ma, nie ma tego czegoś. Pokaż nam, jak pysznie bułkę jesz.
no właśnie nie wiem, jak to zjeść pysznie. Technika jedzenia takich dużych rzeczy to mocno i pewnie to chwycić, troszkę zgnieść, no i otworzyć paszczę jak najmocniej umiecie. Te sosy są tu niesmaczne, ten czerwony takim keczupem wali. No i to nie jest wymarzona kolacja, jaką chciałem zjeść, szczerze mówiąc.
Widzicie widzowie sami, jak to wygląda. Najedzeni będziemy, no to na pewno. Nie ma tej serotoniny, nie wydziela się ta serotonina, co po dobrym kebabie, wiesz o co chodzi?
Tu nie ma aż takiej, takiego, nie rośnie tak apetyt na kolejne gryzy, że chcesz się w niego wgryzać, jeść go i jeść.
Dobra, dziękuję wam bardzo, że towarzyszyliście nam <laughs> w dzisiejszej kolacji. Widzimy się jutro po prostu na Gelata Kebab. Witam państwa kolejnego dnia. Gelata, Galata,
Gal, ga, a ja nie wiem, nie widziałem nawet.
Galata, Galata Kebab przed nami, czyli trzeci kebab, który wy polecaliście. Ostatnia szansa dla was, widzowie. Fruń po kebaba, mój przyjacielu. To.
Siano mieszane.
Dziękuję bardzo. Dobra. Ostatni kebab z waszego polecenia. No jak na razie troszeczkę chyba się zawiedliśmy na tych kepsach. Co prawda ta Antalya coś w sobie miała i wydaje mi się, że po małych poprawkach mogłaby być jeszcze lepsza. Tak ta syta buła, którą jedliśmy na samym początku. Dobra, patrz, tu jest znowu to. Tu chyba w Kielcach to opatentowali po prostu.
Sos mieszany.
Sos mieszany jest po prostu zmieszany, no normalna akcja. Dobra. Kiebol, to jest znowu drogi kiebol. Proszę państwa, no Paragon nie kłamie, trzydzieści dwa złote, z czego złotówkę za torbę, czyli kebab kosztuje trzydzieści jeden. Jest to najdroższy kebab z tych trzech. Dokonuję pomiaru folii,
sześćset siedemdziesiąt osiem.
czyli najcięższy kiebol, też najdroższy, ale za tą ceną idzie rozmiar, bo wcześniejsze tam czterysta osiemdziesiąt, czterysta dziewięćdziesiąt ważyły. To już jest chyba bardziej lawasz w końcu, bo to jest takim fajniejszym naleśnikiem. Dobra, nie będę ważył już bez tej folii, bo to się wszystko nam rozwali. Folia waży ile? pięć gramów może. Mięso, wołowina i kurczak i wygląda ładnie. Skąd wiem? Bo Mualanowskiemu się udało zrobić zdjęcie, które zapewne teraz właśnie widzicie. Tak się prezentuje w przekroju. No, mięska nie brakuje, powiem wam. Jest to naprawdę taka mocna, mocna mięsna pozycja. Smakowo chyba jesteśmy najbliżej jakby już tego takiego kebaba, kebaba ze snu. Nie jest to jeszcze poziom moim zdaniem tych najlepszych kebabów warszawskich, ale Z tych wszystkich tutaj trzech, no wybija się, ma, ma coś w sobie. Sos łagodny tutaj ponownie mam wrażenie, że jest za bardzo wodnisty, nie czuć go. Czuć za to pikantność, ale jest nutka keczupowa w tym sosie. Nie jest to taki typowy sambalowy sos, który uwielbiamy, ten pesteckowy. Jest tu taki kwasek w nim. Jeśli chodzi o mięso, uważam, że jest bardzo smaczne. Czuć tą baraninę, więc prawdopodobnie znowu mamy tutaj do czynienia z tym baranim tłuszczem. Mięsko uważam, że jest bardzo smaczne. Kurczaka nie czuję. Nie wiem, czy on tu jest, czy, czy gdzieś dalej będzie. Mualan mówił, że sami robią placki. Rzeczywiście ten placek jest najlepszy z tych trzech kebabów. Jest taki najbardziej, nawet nie tyle co świeży. Czuć, że to jest domowa robota. Czuć, że to nie jest coś z hurtowni, coś co ma przypominać lawasza, czy, czy jakaś tortilla. To jest dobry placek. Nie jest tak dobry jak w tych kebabach, które wiecie, żebym wymienił teraz. Już nie będę teraz tego znowu robił. Jest to najlepszy kebab z tych trzech. Bo tutaj co, co, co my tu mamy? Kapustka znowu, tak? Znowu kapuszka, ale jest też trochę lodowej. Jest cebula. Tutaj by siadł tylko pomidor i cebula moim zdaniem. Może trochę lodowej, wiesz co chodzi. Kapusta bardziej do kuli mi pasuje zazwyczaj niż do tych krawcin. Jak latałem tu dronem, to jeszcze podszedł do nas gość, zrobił sobie z nami fotę, chwilę pogadaliśmy. A właśnie mówię, może czekamy na tą galatę, na ten kebab i mówi, że jest całkiem okej, ale że nie jest zupełnie na kieleckie ceny. Jest, jest po prostu za drogi. Trzy dychy za kebab to jest sporo, ale w tych trzech w sumie wszędzie była taka cena mniej więcej.
Mhm.
Ten jest największy, jest tutaj najwięcej mięsa, czujemy po prostu, że jemy mięsną kanapkę, o ile można tak powiedzieć. Jest to dobre, jest to najlepsze, ale to nie jest kebab, na który bym jakoś super wracał. To nie jest jeszcze to. A pokaż ten sos, bo on tutaj, tutaj jest gęsty, nie? Ale w kebabie to się zrobiła woda z tego. Problem mam z tym ostrym, naprawdę to jak ketchup smakuje.
Gdzie ty tam ten język wpychasz? Też bym chciał.
Ten łagodny to taki po prostu chyba jogurt, albo nie wiem, jogurt śmietanowy, ale ani czosnkowy, ani ziołowy, no niby coś tutaj jest, ale znowu są słabe sosy. Mięso jest dobre, sosy są słabe. Placek jest dobry, ale dziwne są warzywa w nim. To jest najlepsze mięso, jakie zjedliśmy w Kielcach do tej pory, ale to nadal nie jest kompozycja, która, która satysfakcjonuje w pełni. Spróbuj.
Fajny placek, dobre mięso. No i tu co się pierwsze rzuca w smaku, gryząc tego kebaba, no to ten sos ostry właśnie takim keczupem podjeżdża. I to jest, podejrzewam, minus tego kebaba, bo nawet wąchając to, nie pachnie to kompletnie jak sos do kebaba. Właśnie taki sos do pizzy, znowuż, tak jak było w tej Antalyi. Fajnie mięsny on jest, dobre jest to mięso i rzeczywiście jest go tu sporo. Ten kebab, moim zdaniem, w żaden sposób nie sugerowałem się oczywiście twoim, no jest w Kielcach najlepszy. Jakbym na niego przyszedł, no to bym nie żałował, że zamówiłem tutaj kebaba.
Ale ogólnie to wiesz co ja ci powiem?
Mhm.
Że mijaliśmy, poruszając się tutaj po Kielcach, kebab u Pajdy widziałem, że tutaj jest.
Mhm.
Jedliśmy albo w Katowicach, albo w Krakowie kebab u Pajdy. Nie, w Krakowie jedliśmy kebab u Buły. No ale ten kebab u Pajdy to jest ogólnie sieciówka, jest w wielu miastach i on naprawdę jest smaczny według mnie. Tam mają w ogóle taką chyba swoją, jedyną w swoim rodzaju kulę, która jest taka bardzo ciemna. Ja to zapamiętałem, tak? Więc on naprawdę jest smaczny i podejrzewam, że jest sporo tańszy od tych trzech, które teraz wzięliśmy pod lupę. Mi się wydaje, że Pajda może być najlepszym kebabem tutaj tak naprawdę. Może jakość mięsa tu jest lepsza, ale ogólnie gryz i uśmiech po nim i to, co czujesz w ustach u Pajdy, myślę, że było lepiej. Przynajmniej w Katowicach. No nie wiem jak tu, ale podejrzewam, że tak samo, bo to jest sieciówka, chociaż też różnie z tym bywa. No bez zachwytu, no trzy niby najlepsze zjedliśmy i nie ma zachwytu.
Ale tego się całkiem przyjemnie je. Trzeba mu przyznać to, że Rzeczywiście, pomimo tego, że <clears throat> ten sos jest taki nie do końca kebabowy, to całkiem przyjemnie to mięsko tutaj wchodzi.
Przyjemnie tak ci wchodzi ta marchewa tu z kapustą?
Aha.
Kurde, no... Mnie jakoś...
Ja myślałem, że jak ty mówisz o kapuście, to będzie taki chamski kapusznikow jak w Bełżycach. Tutaj jest taki, tak skromnie nawet tego dane. Dużo jest tego mięcha.
Dużo mięcha, no. Jeśli pajda tu smakuje tak jak w Katowicach, to bym wolał iść do pajdy. To jest moje zdanie.
Szanujemy je.
Szanujmy siebie nawzajem, szanujmy swoje zdanie, tego typu. Zapraszam was oczywiście do subskrypcji tego kanału, a my jedziemy dalej do, do tego na K. Pa.